Dobry. Elo, elo, elo. Jestem Krzyś Brawl Stars. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek. Postanowiłem, ale tylko w dzisiejszym dniu, że nagram jeszcze jeden... A! Jeszcze jeden odcinek z Brawl Stars. Ale to już ostatni, jakby co. I wbijemy sobie może misję aż do misji. Jeżeli nam czasu starczy. Dobra, lecę, lecimy po cuby, tam wiem, że jest bliżej. A, faktycznie. A tu będą dwa, nie jeden. Więc spoko. Widziałem tutaj Q X sobie leży. O, lećmy po te dwie skrzynki. Jestem. Gdzie ta Rosa ma dwa jedynie? Ha! Typie Rosa, nie masz ze mną szans. No trzyma. Dałem Miśkowi odrodzenie i pełne H P. Lecimy dalej. Znaczy może dzisiaj nawet trzy odcinki będą, tak się nawet zastanawiam. Czy może nawet i mogą być trzy odcinki. Może i cztery. Nie? Wszystko może się zdarzyć. A my w tym czasie otwieramy sobie Big Boxa. Nie, dziesięć gemów odbieramy, dziękuję. I małą skrzyneczkę. Powiedzcie mi, czy coś jest. Nie, nie ma nic. Dobra, lećmy dalej. Kocik następny, następny jest. Tutaj żaden z moich znajomych, a mam dwóch. Bartka i Aleksa. Jak chcecie, to wy wpadnijcie na profil Aleksa. No, on ma takie postacie. I na profil Bartka. On ma Sandiego. I ma też skina do Sandiego. Ma Lou, ma Colette, ma Serge, ma Gale'a. Ja byłem, byłem, byłbym stąd całkiem dobry, ale wchodzę e, następnego dnia i nie mam. Naprawdę, nie ma, nie miałem. I ta następna.
O. Bam. Lecimy z trzema cubami. Ten odcinek też, ten odcinek będzie trwał, nie może trwać dwadzieścia minut, to jest ograniczenie czasu do dwudziestu minut, ale będzie trwał, no oj, długi będzie, długi. Będziecie mieli co oglądać. Typie! Ta! Dwa cubesy, a ja mam typiara dziewięć. Do widzenia. Zawsze mi się najsłabsi przeciwnicy trafiają, naprawdę. Mega to jest wkurzające. Ym, mhm. Dopiero cztery minuty to jeszcze mało. Jeszcze mamy czasu. <laughs> Następny odcinek też planuję też mieć z Minecrafta. Naprawdę, teraz ona mnie zabije pierwsza. Czy ja ją? Ja ją chyba. Ta. Już ją goni mi się, to ja już ją mam z głowy. Czy ona go pokonała? Tak. Dobra. No spokojnie ją sobie tutaj ogarniemy. A. Elo, puszczam wam miszka do klatki. Pyk, ty leżysz, ty leżysz. Jeszcze ta Nita leży. Może. Tak. No idę dalej. Mam więcej H P niż El Primo, normalny, bez żadnego cubesa. No to mogę od razu widać, wygrać. Typie. Ja jestem już gotowy. Tutaj wygraliśmy, mamy parę tam rzeczy, nieważne. <laughs> Dobra, otwórzmy sobie tego Big Boxa. Big, ba Big Box, Boxing Boxness. Dobra, lecimy z Coltem. Boom, Colt leci. Jep. Bam. Colt Aleja Pucharków. Tutaj nowy skin oczywiście. Tutaj jest ostatnia szansa. Napisane jakby co było ostatnia szansa. Ja lecę tutaj sobie postacie ulepszyć. Pyk, lecimy z tym. Kolcik. Szelkę sobie na Na, dziesią- na dziesiątą rangę, szelkę. Lecimy. Bam. Lecę. Nie, Nita, nie przytłaczaj mnie. Please. Tylko zbieram parę cubesów na obiad. Lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy z tym śledziem. E, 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 e. Jakby co, jak chcecie, żebym coś dodał do kanału, no to mówcie. Po prostu ja zrozumiem wasze komentarze. Mogą być pozytywne, negatywne, ale wiecie, nie z, nie z przekleństwami. Ulta na, na, na nią użyłem. A, to łatwy cel. Tyk. Ja tu nie walczę, ja tu nie walczę, typie. O, zabił się. Elo.
Let's go get him.
<sighs> Więc tutaj na szelce będzie łatwo bić tą dziesiątą rangę. Eee, um. Hmm, co jeszcze wam chciałem powiedzieć? Niektóre mają po cztery tysiące, a niektóre mają po pięć tysięcy. Jak to jest? A, ja to nie ucieknę. Leży. Bum. Zdjęta. Bum. Zdjęta. El Primo będzie zdjęty od razu. Na luzie, dobra.
Let's go get him.
Wtedy było osiemnaście, a teraz jest dziesięć jedynie. Dobra, nie gram szelką, bo mi się nie podoba. <laughs> Coltem. Colt jest dobry.
Brawn and beauty. No way! That hurt! Watch and learn. No way! This is too easy! Sorry, noob.
O!
Watch and learn.
Z innym koltem jeszcze. Mhm. Tyle ma sześć, a ja mam siedem i ulta. Więc wygrywam. Um, um, um. Więc lecimy z, z tym koksikiem i pniemy się dalej. A! Mhm. No już są nieaktywni Bartek i Aleksy. Ale jutro się spotkamy. Jutro się z nimi spotkam.
Brawn and beauty. Not the face!
Jak się cieszę, nie wiem z czego.
Brawn and beauty.
Dobra, ja jestem gotowy. Tutaj odcinek jeszcze nie trwa jedenaście, dwadzieścia minut, więc jeszcze mam czas, dziewięć minut jeszcze mamy.
Time for trouble.
No, nie mam minta. No i świetnie, jeszcze na koniec mnie to musi przytłaczać. W ogóle nie w tą stronę strzelam. Ile tych skrzyneczek? Typie. Kurde. Nie. Nie, proszę, bo mnie ciągle te miśki atakują. I co teraz, jak cię zabiję? Się miśkami będziesz posługiwać mi tu. Gówniaro jedna. Pierdolę. Się pokampi się trochę, bo... Ech, teraz ja w ogóle internet, internetu nie mam.
Hey, watch it! Hey, watch it!
No fajnie.
Watch out, here I come.
Każdy by to przyszedł. Patrzcie, mam dziewięćdziesiąt dziewięć pucharków i tyle mi brakuje do osiągnięcia celu. Więc ja myślę, że to jeszcze nie koniec, ale raczej początek. Bo to będziemy mieli to, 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 to. Wszystko.
Time for trouble.
Typie zabrała moją tą kostkę.
Prime time, baby!
Hehehe. Typiara nie jest taka mądra. A ja ci nie pozwalam brać moich kostki.
No way!
Nie.
Check out my
Le- leży.
That hurt! Watch it!
Wygram to. No. Nie porażka. Wygrana.
Too pretty for pain.
Wreszcie coś trzydzieści tokenów. Lecimy dalej. Nie wiem, czy to już nie będzie. Mi się wydaje, że to już będzie koniec niestety. Ale zobaczymy się dzisiaj na jednym jeszcze odcinku. Dzisiaj odblokowałam jedną nową postać. Tak.
This is too easy.
Colta. Już mamy na nim trzecią rangę. Więc ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, dzwoneczka, jeżeli chcecie. I łapencji w górę koniecznie. I oglądajcie mój ki... Mój... Nie no, naprawdę język mi się plącze. Mój kanał. Elo!